Siemanko, z tej strony Szafa, witam was w ostatnim odcinku z gry Brawl Stars. Oczywiście dlaczego wam to zaraz wyjaśnię, ale zanim to włączmy sobie Brawl T V, żeby było. Ok. Po pierwsze, dlaczego ja kończę nagrywać Brawl Stars? Po pierwsze, wyświetlenia. Niestety moje wyświetlenia z dnia na dzień się coraz gorzej przyjmują. Nagrałem chyba, nie wiem, z pięć dni temu jakiś odcinek, trzydzieści wyświetleń. Nie wiem, trzy dni temu dwadzieścia wyświetleń. Wczoraj nagrałem odcinek i chyba ze dwanaście wyświetleń, więc wiecie, o co chodzi. Chodzi o wyświetlenia, które oczywiście się bardzo o, kiepsko przyjmują strasznie. I to już nie jest. To nie są te wyświetlenia, co zrobiłem jakieś pół roku temu. No, to tak około tak tysiąc trzysta wyświetleń to było max. Pod jednym filmem, więc było dobrze. Teraz, no niestety, muszę was martwić, odcinków, live'ów i shortsów z Brawla nie będzie. Oczywiście będę grał tak prywatnie sobie w Brawla, nie będę się bawił w żadne materiały z, z Brawl Stars. Mam nadzieję, że przeżyjecie ten trudny dla mnie okres i nie dacie mi unsuba, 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 nie wiem, jak to się mówi, czy po prostu nie, nie zabieracie mi suba i sobie pójdziecie w cholerę w świat, nie? Zostaniecie ze mną i przeżyjecie ze mną ten długi, ciężki okres. Po drugie, Brawl Stars już wam, wam się nie podoba. No, coś tak myślę, że przydałoby się coś innego nagrać w końcu, a nie tylko Brawl Stars, Brawl Stars i Brawl Stars. Od dwóch lat Brawl Stars tylko prowadzę ten sobie content i no tyle. Naprawdę te pół roku temu tysiąc trzysta wyświetleń, wow, po prostu wow. A teraz ile max? Wczoraj wrzuciłem odcinek, jak mówię, z trzynaście wyświetleń. Więc niestety, jeżeli chcecie dalej odcinek z Brawl Stars, to musicie trochę poprawić i oglądać te materiały. One nie są wcale długie. Nie są wcale długie. Nie, tak z, tak z osiem minut. Myślę, a to zależy, zależy oczywiście od tematyki tego odcinka. Więc oglądajcie te odcinki, bo nie są długie, a naprawdę się staram, żeby przyjemnie się wam oglądało. Tak? No to tyle. Trzymajcie się, cześć. Nara.